Ty kur... lewituje! <laughs> No teraz to się jazda zrobiła, nie? Cześć, dzień dobry moi drodzy. Ten materiał to coś nowego, w zasadzie nie nowego, a coś, czego bardzo, bardzo długo nie było, czyli unboxing. I po tytule i miniaturze pewnie wiecie dokładnie, o co chodzi, ale myk jest taki, że bardzo dawno nie zamawiałem żadnej kolekcjonerki, aż wreszcie dotarła do mnie ta, którą zamówiłem, Boże, ze dwa lata temu? A mówimy tutaj oczywiście o kolekcjonerce Stalkera dwa. O samej grze już słyszałem różnorakie opinie, ale na razie w to nie wchodzę, ponieważ sam będę chciał zrobić recenzję, co akurat może troszeczkę potrwać z racji tego, że no, tak jak mówiłem, oficjalnie o ile nic się nie zepsuje i nie przedłuży, to w poniedziałek będę ojcem trzeciego dziecka. A więc może się to troszeczkę przedłużyć, ale przynajmniej mogę zrobić unboxing. Jak widzicie, kadr też jest nieco zmieniony, bo mam nowe biurko, na temat którego też zrobię zresztą materiał, no wiecie, będzie to materiał sponsorowany, a zarabiam póki mogę, nie? <laughs> Pozdro dla kumatych. Niemniej zapraszam Was na ten unboxing, zrobimy takie pierwsze wrażenia z tego, co tu jest. Zobaczymy, jak to wygląda. Ja się pobawię montażem, bo jestem w tym strasznie słaby i być może uda mi się to jakoś ładnie zrobić. A Was po prostu zapraszam. A za to, że mogłem sobie sprawić tę kolekcjonerkę, dziękuję Wam wszystkim oglądającym, bo oczywiście AdSense póki działa, no to daje jakieś dochody, ale przede wszystkim dziękuję wszystkim wspierającym. Lecimy. Mikrofon przestawię, bo nie będzie już nam potrzebny na ten moment. Całą przygodę zaczynamy oczywiście od otworzenia pudełka. Kolekcjonerka wysłana przez Ultimę zapakowana jest na sztywno, więc nic nie latało. Opakowanie kolekcjonerki nie jest wybitnie ładne. Szczególnie front jest według mnie wręcz brzydki. Kojarzy się ze starymi okładkami tanich gier z serii Ekstra Klasyka. Wiecie, o czym mówię. Jednak muszę dać propsy za to, co jest napisane z tyłu. Klimacik. Eksperymentalny prototyp pojemnika trzeciej generacji. Wyprodukowany do użytku w strefie anomalnej w Czarnobylu. Prototyp ma zwiększoną ochronę termiczną i radiologiczną. Emiter o odwróconej częstotliwości alfa skutecznie tłumi niższe widma emisji P S I, chroniąc operatora przed spontanicznymi skokami P S I podczas otwierania pojemnika. Nowy ekran ze szkła mineralnego pokrytego szafirem zapewnia niezawodną ochronę i wystarczającą przejrzystość do wizualnej oceny artefaktu. Aby otworzyć pojemnik, należy wprowadzić kod i pociągnąć za uchwyt. Strefa niskiego ciśnienia przytrzymuje pokrywę i wymaga dodatkowej siły otwarcia. Do otwierania nie należy używać ostrych przedmiotów. Tutaj mamy kod, no ale to tylko kartonik.
Plecak nie sprawia wrażenia taniości. Nie mamy tutaj sytuacji jak przy Falloutie siedemdziesiąt sześć. Specem od tego nie jestem, ale sprawia wrażenie solidnego, wytrzymałego. Kojarzy się z tymi plecakami, co to przynajmniej za moich czasów najczęściej nosili harcerze. Figurka Stalkera jest całkiem szczegółowa. Błysnę klasykiem, mi się podoba, chociaż to nie dla niej tak szczerze kupiłem tę kolekcjonerkę. Z drugiej jednak strony będzie miło zdobiła półkę za mną, więc i tak na plus. Rozpakowując lampkę, pamiętałem, że miała to być taka imitacja artefaktu, ale nie pamiętałem, jak to ma wyglądać ani jak działać. Jak zobaczycie w dalszej części filmu, sprawiła mi niezłą niespodziankę i zamiast stać, tak jak w założeniach z tyłu, jako źródło światła, autentycznie stoi na biurku, bo jest z niej po prostu fajna zabawka. Będzie się często pojawiać jako ozdoba na filmach. Lampka zasilana jest standardowym kablem sieciowym.
Jest ona sterowana przez taki oto stylizowany pilot. A oto jak świeci w ciemności. Ma kilka kolorów i trybów świecenia. W ciągu dnia tego za bardzo nie widać, a jej zadaniem nie jest dawanie wielkiej ilości światła. Tutaj jeszcze nie wiedziałem, że to nie jest jej ostateczna forma. Do kolekcjonerki dorzucone są również inne, mniejsze, według mnie nieużyteczne, ale nadal miłe dla samej wartości kolekcjonerskiej gadżety. Na pierwszy ogień dog tag. W tym przypadku mamy taki quasi-survivalowy zestaw. Według opisu to zestaw do rozpalania ognia. Mamy również plakat na gładkim papierze, znów niebrzydki, ale i nie jakiś wybitnie piękny. Były też dorzucone ładnej jakości naszywki. Dali nawet logo Worms Armageddon. Jakbyśmy się zgubili, mamy też konturową mapę, ale prawdziwi mężczyźni nie korzystają z map tak, jak nie korzystają z manuali. Nie można również zapomnieć o ładnie wydanym koncept artbooku, chociaż może to za mało powiedziane, gdyż znajdziemy tam również opisy, jak i niejako perypetie twórców przy tworzeniu gry. Całość ma sto dwadzieścia sześć stron. Ma ładną jakość wydruku, chociaż papier jest śliski. Całość okraszona jest twardą, grubą okładką. Gdy rozpakujemy całość, to widzimy, że nie jest to mała kolekcjonerka. Plecak, lampka i akcesoria do niej dołączone, plakat, mapa, figurka, dogtag czy ten survivalowy kit, steelbook, jak i wreszcie oczywiście sama gra, chociaż na pecetach we wersji digitalowej to niezły zestaw jak za tę cenę. Otwierając steelbooka zobaczyłem tam jeszcze kopertę zawierającą coś takiego jak podziękowania od twórców, przepustkę do zony bardzo ładnie stylizowaną oraz kilka naklejek.
Przyglądając się bliżej plecakowi, jak najbardziej doceniłem jakość jego wykonania. Same klamry to nie jest tani plastik, a wydaje mi się, że jakiś mosiądz albo inny stylizowany metal. Wygląda zacnie i akurat z tym można śmiało iść na miasto, jak i na jakieś wyprawy. A teraz przed wami krótkie podsumowanie oraz moja autentyczna reakcja, gdy wreszcie wpadłem, jak dobrze ustawić lampkę.
I co ja wam mogę powiedzieć, moi drodzy? Ta kolekcjonerka jest warta półtora tysiąca złotych. Można powiedzieć, czekałem, czekałem na nią te dwa trzy lata, ale powiem wam szczerze, że jest to bardzo obszerna kolekcjonerka, nawet jak biorąc pod uwagę dzisiejsze czasy i dzisiejsze ceny. Właśnie. tysiąc pięćset złotych za tyle fantów, bo mamy tutaj i naszywki, i steelbooka, i e, koncept artbooka, i to w twardej oprawie, tam ponad sto dwadzieścia stron, papier śliski akurat muszę powiedzieć. Figurka, powiem szczerze, ciężko mi się ocenia figurki, ale nie jest taki typowy plastiś fantastiś, jest bardzo fajna, szczegółowa, klimatyczna, jakby nie patrzeć, tak więc będzie na pewno gdzieś tutaj eksponowana, ale przede wszystkim ta lampka, co jest naprawdę świetne, ja nie wiedziałem, że ta kula będzie taka namagnesowana. To jest też, jakby nie patrzeć, trochę minus. Ona w ogóle taka śmiesznie wyważona jest, że <laughs> ona nawet przy mnie, nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, co tutaj zrobili, ale ona nawet tu, w tym momencie, przecież ja nie jestem namagnesowana, a chociaż może biurko, ona się sama jakby jest tak wyważona, że no tak łatwo nie spada. Naprawdę genialna rzecz, nie wiedziałem, że będę miał tyle frajdy. <laughs> Jest niesamowite. Zobaczycie, że... O! Powiem wam szczerze, że ciężko ją utrzymać nawet właśnie z tego powodu, ale świeci dalej świeci. O, teraz to już przesada. Niemniej, e, nie wiem, szczerze nie wiem, czym to zrobili, ale, <laughs> ale jak ona nawet po, po, po podłodze ucieka nie prosto, tak więc nie wiem, co to jest zastosowane, ale świetny efekt i faktycznie za, zachowuje się jak artefakt, jakaś anomalia. E, pewnie ktoś mądrzejszy ode mnie w kwestii fizyki wyjaśni mi, co się, co się tutaj dzieje. E, ale okej, nie świeci może tak mocno i jest ten problem, że jednak nie trzyma się po środku, tylko chce uciekać. E, I tutaj może z tym bym coś widział nie tak, ale było najlepsze, jakby jeszcze lewitowała, nie? Ty kurwa lewituje! <laughs> No teraz to się jazda zrobiła, nie? <laughs> Jest absolutnie warte wszystkich pieniędzy. <laughs>
<laughs> Mam trzydzieści sześć lat, a mi to taką radochę sprawia, nie? E, autentycznie w tym momencie tak, to by mogło kosztować trzy tysiące złotych i bym to wziął. Ale niemniej, no, jest w tym gra, jest ten zestaw. Są takie pierdółki jak chociażby otwieracz, taki, taki survival kit można powiedzieć, bo tutaj też miarka, ale powiem wam szczerze, musimy to sprawdzić i zweryfikujcie mnie proszę, ale przypomina mi się, że tutaj chyba miała być taka solidna zapalniczka, a nie coś takiego. Najwyraźniej gdzieś jakieś przepisy może nie po- pozwoliły. Albo, nie wiem, były jakieś po prostu obiekcje, fundusze, cokolwiek takiego. Dali chyba to w zamienniku. Jestem przekonany, że była tam zapalniczka. Może się mylę, nie wiem, nagrywam to na spontanie. Ale jest masa, masa różnych przeróżniastych pierdół. Jest mapa dobrej jakości, taka, którą lubię, czyli taka bardziej konturowa niż jakaś taka bardzo dokładna. Całkiem fajny plakat, chociaż ja plakatów raczej nie wieszam. No i mamy, no w zasadzie no to jest ten dog tag, tak, ale no to też jest rzecz, której się no raczej nie nosi, tak? Niemniej kolekcjonersko jest to bardzo przyjemne. Nawet ten głupi pilocik jest e, świetnie odwzorowany, chociaż to jest taki, no już mu, muszę przyznać, taki tani plastik, nie? No ale wiecie, stylizowany tak, żeby to wyglądało świetnie. Pudło jest naprawdę świetnie zapakowane. E, Wytłoczka jest dobrej jakości, tam się to bardzo przyjemnie wręcz otwiera, więc taka radość z tego, że w końcu to doszło i w końcu się to rozpakowuje, no to jest naprawdę świetna. Czy coś jeszcze mogę powiedzieć? Na przykład kompletnie nie spodziewałem się albo zapomniałem o tej kopercie, która jest w środku. No i tutaj mamy, no naklejki to jest jedna rzecz, no ale tutaj podziękowanie i bardzo fajnie zrobiona, tak jakby przepustka do zony. Świetnie to wygląda. Ja bardzo lubię takie pierdoły. Ja może wam kiedyś pokażę, jakiego, jaką ja mam kolekcjonerkę Halo Reach. Tam świetnie to zrobili. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Co ja wam mogę powiedzieć? Akurat pod kątem kolekcjonerki się naprawdę wybronili. No to, to, to jest absolutnie genialne, nie? <laughs> No autentycznie, to nie jest do niczego przyklejone ani nic. Co oni tutaj włożyli? Wy mi powiedzcie. Zapraszam was do komentowania. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Tym razem troszeczkę inaczej podszedłem do tego tematu. I dajcie znać, co o tym sądzicie. Na ten moment to wszystko. Jeszcze raz wam wszystkim dziękuję za to, że mogłem mieć ten unboxing dzięki wam, widzom i wam, akolitom, patronom wspierającym zarówno na Patronite, jak i na YouTubie. Teraz zbieramy na prawnika. Trzymajcie się, cześć!